Witajcie kochani bardzo serdecznie tutaj na horoskopie dla każdego znaku. Zaczynam oczywiście od baranka. I dziękuję Wam oczywiście za komentarz i za, oczywiście za polubienie. Kochani, wszystko jest tak samo. Na sesję Was zapraszam poprzez wiadomość na priv. Zwłaszcza osoby, które chcą po prostu tutaj no bardzo długie po prostu powiedzmy, że omówienie całego na przykład roku, ale nie tylko. I oczywiście kochani, czasówka jest w opisie tutaj. Dziękuję nielicznym, ale dziękuję tutaj też za kawy, które niektórzy z Was wysyłają. Miło. No i cóż, nie przedłużając tutaj zaczynam oczywiście od baranka. Słuchajcie, wy macie w tym tygodniu bardzo ciężką taką autorefleksję lub po prostu dojście do takich trafnych, typowych wniosków pod kątem do tego, jak ma wyglądać wasza współpraca, czy wasze układy z ludźmi, ze, spo-, ze społeczeństwem, z otoczeniem tutaj. Być może jakieś konflikty, spory tutaj tak z ludźmi będą dla was tej dobrą transformacją, żeby trochę zmienić swoje podejście do innych osób i zbudować po prostu tutaj, no powiedzmy, że coś nowego, tak, na rzeczach, które po prostu nie rokują, nie zmieniają się tutaj tak, na coś lepszego. Jakieś spory mogą być po prostu tutaj, powiedzmy, że jakimś szansą na głębsze zrozumienie pewnych sytuacji czy ludzi tutaj. Druga połowa tygodnia będzie sprzyjała wam tutaj, jeśli chodzi o niespodzianki w uczuciach i w finansach. To mogą być nowe opcje, lepsze perspektywy tutaj, tak. I w tym tygodniu mocniej skupicie się też na swoich po prostu planach czy marzeniach generalnie tutaj po prostu na przyszłość w tym wypadku. Warto na koniec tygodnia po prostu tutaj wyciągnąć rękę na zgodę, z kimś się dogadać, porozumieć, bo może się to, kochani, bardzo wam tutaj kalkulować i tak naprawdę w sumie opłacać w tym wypadku. Natomiast w tym tygodniu kluczową będzie też kwestią, żeby trochę nie forsować za bardzo swojego organizmu tutaj, nie ignorować różnych po prostu utrudnień, bo na przyszłość może to być większy po prostu problem. Może brakować trochę rozsądku w planowaniu wydatków, planowaniu jakichś kwestii finan-, finansowych tutaj i w tym tygodniu no, na pewno będziecie mieć też więcej, więcej po prostu powera, więcej nawet takiej powiedzmy, że asertywności czy odwagi, żeby po prostu jakieś swoje cele czy ambicje po prostu spełniać. Tydzień jest dobry odnośnie korzyści, ale za bardzo też nie ryzykujcie. Wasza siła, zdolności przywódcze wyjdą na, na plus, wyjdą na prostą tutaj. I tak naprawdę na koniec tygodnia warto znaleźć po prostu czas na jakąś fajną ak-, aktywność tutaj, tak, lub czas po prostu na, ref-, na refleksję, bo to w tym tygodniu może Wam po prostu bardzo tutaj fajnie sprzyjać. Fajny tydzień dla Was. Jeśli chodzi o byka, mm, byk, słuchajcie, to jest taki trochę tydzień, w którym Wy możecie mieć problem, żeby się generalnie odnaleźć, tak? To jest taki tydzień, kiedy trzeba na nowo się przyjrzeć swojej sytuacji kariery zawodowej tutaj, tak, materialnej. No wasze aspiracje czy relacje z przełożonymi mogą być trochę na pieńku, na piedestale tutaj, tak? Więc dogadywanie się z pewnymi ludźmi tutaj, tak, może być dla was, co ciekawe, trudne. Tak naprawdę. Trudne po prostu i może trochę trudniej to wszystko po prostu iść i się układać. Musicie się bardziej otworzyć na dialog tutaj, tak? Generalnie bardziej otworzyć na, tutaj myślę, że rozmowy, kontakt z innymi ludźmi i być może ten tydzień zmusi was do jakichś kompromisów lub do zmiany w waszym podejściu do pewnych osób, tak natomiast.
Weekend jest dobry, jeśli chodzi o przyjaźnie, marzenia tutaj, tak? I też na fajne po prostu randki czy spotkania towarzyskie, które mogą być dla Was po prostu bardzo obfite. Tutaj Wasza patronka Wenus robi fajne po prostu te aspekty w tym tygodniu, więc w drugiej połowie tygodnia macie szansę zabłysnąć, cieszyć się lepszym towarzystwem tutaj. Na poziomie codziennym tydzień może zapowiadać się naprawdę spokojny i jest dobry, żeby zadbać o wiele rzeczy, planować, organizować tutaj. Jeśli macie ewentualnie dzieci, to tu mogą być większe trochę problemy. I jeśli chodzi o kwestię po prostu takiej codziennej rutyny, diety, tutaj czy finanse, można robić po prostu tutaj rzeczywiście jakieś zmiany, przebudowę, ale finalnie, generalnie tutaj no takie małe korekty w tym tygodniu mogą przynieść różnicę. Tutaj jest taki czas, kiedy trzeba trochę odnaleźć się w swoim życiu i na nowo po prostu spojrzeć na to wszystko, co się wokół Was po prostu tutaj dzieje. Jeśli chodzi o generalnie o pracę, jakieś tej projekty, rzeczywiście bardzo mocno zafiksujecie się na po prostu przyszłości swojej zawodowej i to poniekąd może być dla Was dobre, ale wiele z Was może mieć problem, żeby się trochę odnaleźć w nowych okolicznościach, w nowych sytuacjach, albo być, będziecie mieć po prostu lęk, czy Wasza pozycja, Wasza kariera, czy jak, jak zwał, tak zwał, prestiż jest po prostu tutaj nadal na dobrym po prostu poziomie. Jeśli chodzi generalnie tutaj o bliźnięta tutaj, tak, ten tydzień otwiera Wam drzwi do nowych perspektyw, zaprasza Was do odważnego myślenia o przyszłości tutaj, tak. Jest to, kochani, czas na fajne decyzje, poszerzenie horyzontów, rozwój, wyjazdy, być może po prostu podróże tutaj, tak. Macie szansę w tym tygodniu zmienić swoje podejście, myślenie i nastawienie. Ten tydzień może być trochę gorzki pod kątem dochodzenia do różnych trafnych tutaj wniosków tak naprawdę, ale trzeba na nowo po prostu ocenić swoje plany, swoje po prostu pomysły i swoje życie. To jest tydzień dobry może do ryzyka tutaj, czy generalnie, żeby po prostu zająć tutaj się jakimś rozwojem czy edukacją w tym wypadku. Codzienne życie może być bardzo trudne, od jakichś usterek, pomyłek, błędów, strat, tutaj po jakieś napięcia, kryzysy tutaj generalnie. To jest tydzień spowolniony, tutaj bardziej wysiłkowy i rzeczywiście tutaj po prostu trzeba bardzo się, kochani, tutaj pilnować. Możecie mieć też problem z odpoczynkiem, z regeneracją, co chwilę coś może Was wytrącać z równowagi. Możecie mieć takie pragnienie jakiegoś buntu, czy jakiejś wolności generalnie, tak, żeby wyjść też z wszelkich ograniczeń, więc Wy w tym tygodniu, mimo tego, że los będzie Wam tak trochę kładł kłody pod nogi, Wy nie będziecie chcieli się trzymać jakichś po prostu tutaj blokad w tym wypadku. Rodzina może potrzebować większej po prostu troski niż tutaj zwykle. Koniec tygodnia obudzi u Was po prostu więcej chęci do działania, czy może nawet więcej chęci, żeby postawić na kompromis, czy na po prostu tej współpracę z innymi tutaj ludźmi. Natomiast to jest taki tydzień, który będzie zmuszał Was lub będzie Wam kazał trochę nauczyć się może lekcji wytyczenia granic i może inaczej spędzić czas po prostu niż do tej generalnie pory. Na to, na tym się trzeba po prostu zastanowić, trzeba tej po-, znaleźć przede wszystkim czas yy, dla siebie.
Rak, dla Was to jest tydzień ciężki. To jest tydzień wyzwań tutaj, tak? Sfera emocjonalna. Wy możecie mieć takie jakieś fundamentalne postanowienia pod kątem przyszłości, zmian odnośnie psychiki, waszego nastawienia, podejścia do życia. Wy w tym tygodniu możecie po prostu mimo wszystko wykazać się większą motywacją, większym powerem po prostu, żeby jakoś bronić swoje granice, swoje wartości, swoją postawę, pozycję, tutaj jak zwał, tak zwał. I rzeczywiście mimo wszystko wy w tym tygodniu macie szansę poczuć naprawdę siłę wolności, własną siłę przede wszystkim, tak? Odwagę, ten power. Tutaj, nie wiem, macie jakieś rzeczy przed sobą, nie wiem, ważne plany na przyszłość, cele, postanowienia, zrywanie z nałogiem, różne takie rzeczy. To może być na to bardzo dobry tydzień w tym wypadku. Bardzo. Tutaj trzeba też po prostu przemyśleć swoje zaufania tutaj, tak? I to, jakie, jakie macie układy z ludźmi, finansowe i emocjonalne, bo być może czas tutaj pewne jakieś takie więzi po prostu przerwać, a pewne odbudować. Ten tydzień po prostu niesie tutaj remament i tutaj po prostu właśnie przebudowę. I ten tydzień trochę skłaniać może Was po prostu, żeby trochę inaczej może spojrzeć na swoją sferę seksualną, czego Wy tutaj po prostu oczekujecie. Tutaj będzie też czas, że będziecie chcieli pogłębić swoją, swoją więź po prostu tak z partnerką, z partnerem w tym wypadku i będziecie chcieli bardziej zaznaczać granice. Sekstyl po prostu tutaj Marsa do Urana w czwartek przynosi fajne okazje, tutaj jakieś fajne korekty, sympatyczniejszy czas, szybkie wykonanie różnych obowiązków tutaj, tak, więcej luzu, więcej po, po prostu też również tych ułatwień, wasza też witalność tu się poprawi. Koniec tygodnia niesie jakieś uzdrowienie tutaj również, a nawet może jakiś mały po prostu tutaj wyjazd. Na co dzień czeka Was trochę intensywność, od obowiązków zawodowych po drobne napięcia po prostu w relacjach tutaj. Yy, możecie mieć po prostu więcej też troski po prostu tak yy, o inne osoby lub po prostu więcej potrzeb w tym wypadku. Więc to jest tydzień taki trochę pełen presji, może obaw, niepokoju tutaj, tak, może trudnych rozkmin i możecie dojść do naprawdę takich trochę rozkmin w tym tygodniu, że jednak nie chcecie, żeby wasze życie wyglądało tak jak do tej pory, tak naprawdę. Finanse, sprawy materialne zapowiadają się bardzo obiecująco i tutaj macie szansę oczywiście na stabilizację tutaj, tak? Natomiast jeśli chodzi o sprawę miłosną, to po prostu dopiero bliżej końca tygodnia może tu być generalnie po prostu lepiej. Pomyślcie też o odpoczynku w tym tygodniu mocniej, znacząco. Jeśli chodzi o lwa, lew, słuchajcie, wy macie tutaj głębokie zmiany w relacjach tutaj, tak? I musicie trochę postawić może granice tutaj, tak? Kto wam sprzyja, kto wam nie sprzyja. To jest taki tydzień, kiedy możecie definitywnie domykać pewne rozdziały w waszym partnerstwie, czy w waszych układach partnersko-towarzyskich, czy spółkach. Tutaj. To jest też tydzień, który przynosi dużą też jakąś kreatywność, niespodziewane rozwiązania, szanse, okazje, które po prostu ułatwią wam generalnie życie. Koniec tygodnia sprzyja po prostu randkom, spotkaniom towarzyskim, przyjacielskim, budowania zaufania po prostu tych w relacjach generalnie również. To jest taki tydzień, w którym musicie się otworzyć bardziej na współpracę z ludźmi z otoczenia, bardziej postawić na kompromisy, więc tutaj bardziej będzie nastawienie u was, że wy Bardziej po prostu postawicie na innych, a nie na siebie tutaj w tym, w tym wypadku. Jeśli macie jakąś ciężką, trudną sytuację, jeśli chodzi o związki, partnerstwo, układy, romanse, to jest tydzień, który będzie skłaniał was po prostu, żeby tutaj postawić jakieś po prostu warunki, czy jakieś granice, czy się po prostu określić w tym wypadku. Tydzień zaczyna się nieco nerwowo tutaj i sprawy materialne nadal mogą być dla was po prostu tutaj ciężkie czy trudne. Dużo będzie opóźnień i generalnie będziecie bardzo w tym tygodniu też wieloma rzeczami, co ciekawe, zniechęceni. Natomiast relacje mogą się wam poprawić i lepsze układy po prostu tutaj z ludźmi. Tu trzeba zwrócić uwagę po prostu na równowagę między pracą a życiem osobistym lub po prostu waszymi celami, a po prostu potrzebami drugiej po prostu połówki. To może być tutaj najważniejszą rzeczą. Jeśli chodzi tutaj generalnie o pannę, ten tydzień zaprasza was trochę do wprowadzenia małych, znaczących zmian w swojej codzienności, a wy możecie na te zmiany nie mieć żadnej ochoty tutaj. Tutaj trzeba po prostu trochę przeorganizować swoją rutynę tutaj, tak? Yy, możecie chcieć postawić na prostotę, taką efektywność w tym tygodniu, tutaj również. Będziecie po prostu też chcieli bardziej współpracować z ludźmi, z otoczeniem, ale może się pojawić jakiś problem, że czegoś nie chcecie zmienić i się kurczowo trzymacie czegoś, co musicie i tak odpuścić. Ciepłe chwile, czy w przyjaźni, czy w miłościach, czy spontaniczność tej tak w waszym życiu pojawi się w drugiej połowie po prostu tej tygodnia i bardziej po prostu postawicie na luz i na swobodę tutaj w tym wypadku. Bardziej generalnie wyjdziecie z jakichś po prostu też konwenansów, ograniczeń czy stereotypów i to może być dla was bardzo dobre. Mimo wszystko tutaj początek tygodnia niesie jakieś napięcia, frustracje, lęki, niepokoje tutaj, tak, presję zawodowo-materialną tutaj. I tu po prostu możecie mieć trochę takie, no powiedzmy, że tutaj niespodziewane opóźnienia, komplikacje waszych planów w pierwszej połowie tygodnia, tak? Natomiast życzliwość czy dyplomacja tutaj może wam bardzo pomóc. Unikajcie po prostu przeciążania tutaj. Zwróćcie uwagę na swoją po prostu dbałość o zdrowie, o fizyczność, o sport, o dietę w tym wypadku, bo to po prostu może być tutaj też najlepsze. Natomiast warto postawić teraz na współpracę, kreatywność, a nawet bym się pokusił po prostu tutaj, że na jakąś trochę może zmianę w swoim podejściu, nie tyle że do zdrowia, co do samej po prostu pracy w tym wypadku tutaj. Łatwiej na pewno powinno być Wam współpracować z innymi ludźmi, a środek tygodnia może Was zaskoczyć fajnymi pomysłami, fajnymi inspiracjami. Dużo w tym tygodniu rzeczy może się skomplikować i trochę po prostu nie wypalić Wam, ale tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić miejsce po prostu na coś nowego. I w środku tygodnia, mimo tych fascynujących, inspirujących jak jakiś tam, kochani, tej rozmów, to uważajcie po prostu, tak bliżej może trochę weekendu nawet, na generalnie spory z ludźmi, zwłaszcza po prostu tutaj z facetami. Witajcie, kochani, na drugiej części tej horoskopu tygodniowego, od wagi do ryb. Słuchajcie, wy wagi teraz, bo od was zaczynam.
E, jakby to powiedzieć, macie taki trochę tydzień, który przynosi, co ciekawe, jakąś świeżość tutaj, tak? Okazję do bardzo odważnych kroków tutaj, tak? Ale możecie się po prostu blokować. Dużo może być opóźnień, wracania do schematów, bardzo do przeszłości. To jest tydzień, który może po prostu otwierać drzwi do kreatywnych rzeczy tutaj, tak? Fajnych pomysłów, odważnych działań w sferze romantyczno-seksualnej, czy po prostu sprawy z dziećmi. To może być wyzwanie, po prostu taki motyw przewodni tutaj. To jest też czas, kiedy warto po prostu brać tutaj i może eksperymentować z różnymi pomysłami, odważnymi działaniami tutaj rzeczywiście. Nie bójcie się sięgać po to po prostu, czego pragniecie tutaj, tak? Instynkty tutaj, tak, intuicja będzie was w dobrym kierunku prowadzić. Postępy kari- w karierze czy niespodziewane informacje tutaj też również do, do, mogą do was przyjść. Tydzień otwiera przed wami jakieś nowe tutaj możliwości. Weekend podkreśla czas dbania po prostu o siebie tutaj. I generalnie weekend może przynieść wam po prostu upragniony tutaj też spokój, tak? Więcej swobody, luzu w zaciszu po prostu własnego tutaj generalnie domu. Wasze relacje powinny nabrać bardziej harmonijnego po prostu tonu tutaj, tak? Natomiast no mimo wszystko temat dzieci czy rozmów po prostu tutaj z, z partnerem, z drugą osobą tutaj, yy, z drugą osobą będzie jednak po prostu wyzwaniem. Natomiast sprawy po prostu tutaj generalnie zawodowe, yy, jakby to powiedzieć, mogą po prostu nieść u was również trochę utrudnienia. Przyniosą satysfakcję, odczucie, odczu, odczujecie jakiś po prostu porządek tutaj. Natomiast wy w tym tygodniu możecie się bardzo tutaj jakoś martwić różnymi sprawami, czy zaległymi rzeczami, których się kiedyś nie dopięło na ostatni guzik albo się nie zrealizowało w tym wypadku. I to samo mieliście pokazane trochę w tarocie tygodniowym tutaj. Warto zwrócić uwagę po prostu tutaj również na takie może wyciszenie się tutaj, na zapanowanie trochę nad swoim tutaj zdrowiem, jeśli macie jakieś tutaj problemy. I mimo wszystko to jest tydzień, w którym może być duża okazja, żeby z odwagą tutaj przełamać się i wprowadzić jakieś swoje zmiany w życiu nie tyle osobistym, a zawodowym tutaj, tak? Czy może po prostu coś tutaj dopiąć z dziećmi, ale również po prostu tutaj określić się, czego wy po prostu tutaj potrzebujecie, czy oczekujecie od życia, bo możecie po prostu mieć problem, żeby się określić, którą opcję po prostu wybrać, na przykład zawodową tutaj, tak, czy otworzyć się na relacje, czy się nie otwierać tutaj. Zwróćcie uwagę, bo w tym tygodniu jakaś po prostu zmiana może być na wagę złota i może się po prostu wam tutaj kalkulować, a wy możecie po prostu tutaj, no cóż, odpuszczać sobie takie kwestie. Jeśli chodzi tutaj o Skorpiona, to jest czas, kiedy macie szansę zajrzeć głęboko w swoje emocje tutaj, tak? Sprawy rodzinne, dom, mieszkanie, to będzie temat przewodni, kiedy tutaj trzeba się jakoś określić, zdecydować tutaj, tak?
Druga połowa tygodnia otwiera nowe perspektywy pod kątem partnerskim. Tutaj bardzo Wam to sprzyja, żeby mieć jakąś szczerość, odwagę w emocjach, tutaj tak, w uczuciach. Macie tutaj szansę na nowe relacje. Koniec tygodnia jest dobrym czasem na jakąś pasję, na jakąś radość, kreatywność tutaj, tak? Fajne jakieś kontakty, spotkania z ludźmi. Tutaj wasza sprawa zawodowa wymaga więcej elastyczności, będzie więcej spotkań tutaj, tak, z ludźmi, z klientami, więcej kontaktów. W sprawach zawodowo-materialnych czekają Was mimo wszystko dobre tutaj generalnie wieści w tym wypadku. I to jest dobry tydzień, żeby też zadbać poniekąd o swoje zdrowie tak naprawdę. Chociaż to jest zawsze dobra opcja, ale w tym tygodniu bardziej. Wy będziecie w tym tygodniu oczekiwać po prostu więcej może troski, empatii, zrozumienia tutaj, tak? I generalnie po prostu trochę wasze poczucie bezpieczeństwa będzie was bardziej po prostu napędzać tutaj, tak, niż zwykle. Relacja po prostu z matką tutaj, tak, czy z rodziną nabierze zupełnie większej wartości, większego po prostu znaczenia w tym tygodniu. Osoby, które mają problem z, z kwestią bezpieczeństwa, mieszkania, domu, rodziny, wy możecie po prostu być zmuszeni, żeby się tutaj skonfrontować trochę z trudną sytuacją tak naprawdę, albo nawet mieć jakiś nieuzasadniony niepokój o swoje bezpieczeństwo, że po prostu macie się na czymś oprzeć. Wy w tym tygodniu musicie po prostu tutaj przepracować generalnie i przeanalizować, co daje wam po prostu balans, równowagę i bezpieczeństwo w życiu i być może poszukać czegoś, co generalnie wam to daje, jeśli czegoś takiego na przykład w swoim życiu za bardzo nie macie i z tym jest na przykład problem. Tutaj mogą być jaka-, jakaś presja, jakiś problem, może nawet też z rodziną poniekąd w tym wypadku, ale tydzień jest ciekawy, na pewno inspirujący i sprzyja też, myślę, że bardziej ciekawemu spędzaniu po prostu czasu niż na ogół na co dzień w waszym życiu. Jeśli chodzi tutaj generalnie teraz o Strzelczyka, tutaj ten tydzień to dla Was szkoła trochę kontaktów, ustaleń, planowania w ogóle wszystkiego z ludźmi. To może być tydzień trochę takiego czasu na głębokie rozmowy, relacje, projekty, pomysły, wychodzenie do ludzi. Wy w tym tygodniu możecie być po prostu wszędzie. Wszędzie Was może być pełno. Tu, tam. Ten tydzień sprzyja tutaj lub nawet trochę zmusza Was, żeby to jakoś po prostu bardziej może wyjść do ludzi, do sąsiadów, do krewnych, do bliskich. Możecie być w jednym miejscu po drugim tej, tak? Być może będziecie mieć większy apetyt też na wiedzę. Chcieć po prostu trochę zmienić swoją przestrzeń, swoje otoczenie. U niektórych to nawet będzie chęć zmiany, może nawet wyglądu, bym tutaj powiedział w tym wypadku. Możecie mieć takie pragnienie po prostu tutaj większej swobody, większego po prostu luzu. Generalnie to jest tydzień dobry, żeby zapisywać swoje pomysły, pomyśleć nad swoim po prostu tutaj, nad swoimi pomysłami czy relacjami tutaj z otoczeniem. Tydzień może być pełny komunikacji tutaj, tak, zmian planów tutaj i generalnie dużo się bardzo może dziać na co dzień. Bardzo dużo tutaj.
W relacjach domowych czy międzyludzkich w tym tygodniu powinna być jakaś też wyrozumiałość, współczucie tutaj, większe też po prostu wsparcie. Mogą się pojawić nowe oferty, pomysły, jak po prostu rozwiązać te jakieś wasze tam problemy. Finansowo można liczyć na nawet po prostu więcej niż jeden zysk tutaj, więc jeśli chodzi o jakieś takie działania, transakcje, czy po prostu tutaj przemieszczanie się, to to finalnie może być bardzo dobre dla Was tutaj. Wydatki czy urzędy tutaj mogą Wam trochę bardziej po prostu tutaj też sprzyjać, żeby te rzeczy po prostu ogarnąć. Życie małżeńskie tutaj tak, czy romantyczne powinno po prostu być też bardziej dla Was ułatwione. Generalnie wspólne spacery, wyjazdy, zakupy, tutaj shopping generalnie może po prostu w tym tygodniu bardziej niż zwykle Wam poprawić humor oraz po prostu poprawić nawet Wasze relacje z, z partnerem, partnerką tutaj tak naprawdę. To jest tydzień dobry, żeby zresetować swoje myśli, postawić bardziej na luz, na swobodę i w ogóle trochę wyjść z taką większą inicjatywą do ludzi, do otoczenia, czy z taką nową nawet perspektywą. I to może być dla Was bardzo tutaj też fajne. Warto, kochani, na to zwrócić trochę po prostu uwagę, bo tutaj może się okazać, że ten tydzień Was zmusi do tego, że jednak macie potrzebę, żeby więcej po prostu wychodzić, celebrować czas z ludźmi, z otoczeniem, bo możecie po prostu mieć wrażenie, że jesteście trochę może w martwym punkcie. Jeśli chodzi o koziorożec, dla Was to jest generalnie zmian i jakaś taka fiksacja na sprawach finansowo-materialnych tutaj, tak? Wasz stosunek emocje kontra pieniądze będzie tutaj bardzo silny. To jest dobry tydzień nad refleksjami, postanowieniami pod kątem po prostu co zrobić z kasą, jakie macie priorytety, jak zarządzać pieniędzmi tutaj, tak? To jest taki dobry tydzień, żeby się określić, co jest pierwsze, jaki macie plan, wydatek, zakup tutaj, tak, co do Was tutaj takiego pod tym kątem idzie. Więc tutaj będziecie się zastanawiali po prostu, jak dalej poukładać swoją sytuację materialną. Dla niektórych to może być po prostu tutaj, yy, powiedzmy, że na cały rok nawet plan, który wy stworzycie w tym tygodniu, tak? Bądźcie otwarci na, no, na nowe podejście w komunikacji, budowanie też więzi tutaj, tak? I to jest może czas, jak macie, nie wiem, biznes, tak? Pracujecie z ludźmi, żeby trochę może zmienić swoje podejście tutaj właśnie do tego, jak, co, komu proponujecie, czy współpracujecie właśnie pod kątem finansowym, bo może się okazać, że jest coś nie tak i na czymś po prostu tracicie. W karierze może być lepsza atmosfera, więcej możliwości, wasz wysiłek może być bardziej doceniony, finanse powinny być lepsze tutaj, tak? Jeśli chodzi o inwestycje czy nieruchomości, tutaj również powinna być jakaś poprawa tutaj. Możecie liczyć też na lepsze po prostu wsparcie ze strony innych tutaj osób. I pod koniec tygodnia pozwólcie sobie na jakiś miło spędzony z kimś czas, świętowanie drobnych sukcesów. Skupcie się na jakichś tam projektach, które sprawiają wam po prostu radość tutaj. I koniec tygodnia przypomni wam, że czasem warto po prostu nic nie robić i postawić na zwykły po prostu spontan i luz. Mimo tego wy w tym tygodniu się możecie trochę martwić i mieć trochę takie poczucie, że nie jest tak, jak być powinno, tak? I wy możecie i tak dojść do takich wniosków, że nie jesteście trochę zadowoleni z kasy, ale będzie po prostu tutaj możliwość refleksji i zmian w tym obszarze.
Wodnik. Generalnie to jest po prostu fajny taki tydzień, żeby zmienić swoje w ogóle podejście na co dzień. Do, do zdrowia, do wyglądu, do siebie, pokazać po prostu światu swoje prawdziwe oblicze, tutaj swoje prawdziwe ja. To jest taki tydzień dobry na zerwanie z ograniczeniami, problemami, komplikacjami, konwenansami tutaj, tak? Więcej świeżości do codziennych obowiązków, więcej inspiracji tutaj, tak? Nowe podejście do rutyny, do życia w tym tygodniu do Was może tutaj przyjść. Więcej luzu, bardziej Wam się może w tym tygodniu, co ciekawe, układać. Niespodziewane okazje finansowo-materialne również tutaj dla Was idą. Koniec tygodnia sprzyja jakiejś randce czy spotkaniu jakiejś osoby, której być może dawno już nie widzieliście. To jest dobry tydzień na rozwój, sprzedaż, czy jakieś tutaj właśnie też wprowadzanie jakichś pomysłów w życie, które mogą być po prostu strzałem w dziesiątkę. Wy po prostu w tym tygodniu będziecie mieli szansę być bardziej ludźmi elastycznymi, otwartymi na nowe możliwości i wiele można tutaj zyskać. Tutaj w sprawach partnerskich tutaj może być trochę problem, bo tutaj po prostu każdy może być trochę za, zajęty innymi po prostu wyzwaniami, zwłaszcza zawodowymi. W tym tygodniu postawcie typowo na siebie tutaj, wasza energia pewności siebie będzie kluczowa w tym tygodniu i tutaj po prostu czas określić swoje cele i priorytety na nadchodzący, nawet bym powiedział, że rok w tym wypadku. Pod koniec tygodnia poświęcę, poświęćcie więcej czasu, żeby docenić samych po prostu tutaj siebie. Nie opierać się zmianom tutaj, lepiej przyjąć będzie je w tym tygodniu z otwartymi po prostu rękami tutaj i z większą swobodą po prostu dostosować się do tego, co niesie wam po prostu tutaj świat. Dlatego, że to jest też tydzień, kiedy wasza siła przebicia tutaj będzie nadzwyczaj po prostu też mocna i silna. Jeśli chodzi o rybki, to jest tydzień, kochani, tutaj, żeby inaczej spojrzeć na swoje życie czy na swoje emocje. Wy macie szansę, żeby trochę pokonać jakiś ogromny lęk, niepokój, tutaj tak jakąś klatkę czy blokadę. No zwłaszcza ta wtorkowa koniunkcja Słońca z Plutonem zaprasza Was, żeby się uwolnić od starych schematów, przeszłości czy jakichś lęków, żeby przyjąć nowe spojrzenie na życie i na świat. Dobry tydzień na taką własną refleksję, jakie wy macie potrzeby i posprzątać w zakamarkach umysłu tutaj, tak? Odciąć się od jakichś po prostu lęków, obaw czy rzeczy, które was po prostu tutaj za bardzo strofowały w przeszłości. Fajne spotkanie tutaj, tak? Czy jakiś moment uzdrowienia tutaj w tym tygodniu do was przychodzi, również pod koniec po prostu tygodnia. Więcej może być spontaniczności, więcej radości tutaj, tak? I w lepszym stanie psychiczno-emocjonalnym wy w tym tygodniu powinniście być. Również to jest dobry tydzień na jakieś po prostu relacje czy układy właśnie tutaj z ludźmi, więc nie blokujcie się, nie izolujcie się. Tutaj jakąś po prostu jakiś ból, jakąś stratę trzeba po prostu przepracować i tyle w tym wypadku. Uważajcie po prostu tutaj na ryzykowne inwestycje finansowe, natomiast tydzień sam, jeśli chodzi o kwestie materialne, może być dla Was sprzyjający. Mimo po prostu wszystko tutaj, bo Wenus nadal jest generalnie w Waszym po prostu tutaj znaku. Jeśli szukacie jakichś nowych wyzwań tutaj, no to rzeczywiście możecie je w tym tygodniu jak najbardziej znaleźć. Ale zakończcie tydzień po prostu tutaj, żeby postawić bardziej na odpoczynek, celebrowanie małych po prostu zwycięstw. I ten tydzień Wniósłby taką refleksję, że powinniście poszukać jakiejś pasji, jakiegoś hobby, coś, co generalnie was od, odciąży, odciąży emocjonalnie i psychicznie tutaj, tak? I da wam po prostu więcej tutaj przełamania po prostu swoich lęków i obaw. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło.